Witam na konferencji pomeczowej. Zaczynam jak zwykle od wypowiedzi trenera gości. Panie trenerze, bardzo proszę.
Jak u nas mówią tak, wygrywa zespół, przegrywa trener. Dzisiaj mecz przegrał ja. Było dwa warianty podstawowego składu. Ze względu tego, że w ostatnim meczu otrzymał kontuzję w środkowej obronie z Popilach. Nie trafili podstawowy skład. Drugi mecz po kolejce jeden błąd zawodnika, w tym meczu na jeden jeden, w tym meczu błąd Lisieckiego na jeden zero, na zero jeden. My bardzo wysoko podejmowali poprzeczku. Jeszcze w ubiegłym roku ten zespół walczył za, za spadek. Miał trzydzieści dziewięć punktów, cieszył się. Teraz mamy pięćdziesiąt trzy punkty i walczymy za awans. Myślę, <clears throat> nie wszystkie zawodniki odpowiadają tej celi, bo o, nie chciałbym konkretyzować, nie chciałbym mówić konkretnie, ale mój konkretny błąd był e, zimą, że ja powierzył progres tych zawodników, a oni zastanowili się. E, nie ma pretensji do chęci grania, nie ma pretensji do doświadczonych zawodników, nie ma pretensji, e, wszyscy chcą awansować, e, no ale tego mało. Musi być, musi być, e, u nas wszystko się zmieniło z, z, z nóg na głowę. Jak odeszł pan Niezgoda, tak i wszystko się złamało i z młodzieżowcami, i z systemem gry. I nie chciałbym, żeby to wyglądało jak wyjdzie. Dzisiaj górka, dzisiaj długa, dzisiaj walka. Nie podoba się mi taka piłka, podoba się mi krótka piłka, podoba się mi szybka piłka, podoba się mi piłka z pomysłem i z końcówką. Dzisiaj jej brakowało. No, niestety, ja nie znam, jakie tam kierowniki będą przyjmować decyzję, ale <clears throat> chciałbym dopracować jeszcze tych trzy mecze. Mam w głowie, e, mam w głowie na przyszłość, jak proanalizować swoje błędy i wtedy będziemy rozmawiać. Jeszcze zostało trzy mecze. Powalczymy, interesna liga i różnie mogą być. Kiedy Siarka Tarnobrzeg tak będzie grać i przeciw Tychy, to myślę, że już nie podziękuję sobie. Gratuluję za zwycięstwo e, konkretnemu swojemu kolegi. My walczyli, kiedy pan był, ja w Tomaszowie, pan w Mielcu, później walczyli tam. No, teraz święto u pana.
Dziękuję bardzo. Czy korzystając z tego, że są mikrofony, czy jakieś pytania do trenera gości są? Jeżeli nie ma, to dziękuję i panie trenerze, bardzo proszę.
Trzeci mecz w tym tygodniu przy tak wąskiej kadrze, jaką my posiadamy, gdzie jest w tej chwili aktualnie czterech zawodników na kontuzjach z podstawowego składu, to jest to duży wysiłek dla piłkarzy. Co się okazało? Pokazali w dzisiejszym meczu przez dziewięćdziesiąt minut dużo zaangażowania, charakter, no i stworzyli taki zespół, który pozwolił wygrać z drużyną, która jest kandydatem do awansu do pierwszej ligi. W środę jeszcze nie tak dawno graliśmy na Mielcu, na Stali i no trzeba powiedzieć, w tym, w tym momencie w środę wygrała, wygrała drużyna lepsza pod każdym względem. To mówiłem na konferencji. Dzisiaj co się okazało? Z kandydatem do pierwszej ligi. Ja uważam, że zasłużenie wygraliśmy ten mecz, strzelając jedną bramkę i stwarzając w ogólnie w ciągu dziewięćdziesięciu minut lepsze wrażenie. Uważam, że nie było straconych piłek. Dużo piłek było. Właściwie to Wisła nie stworzyła jakiejś klarownej sytuacji stuprocentowej, gdzie mogłaby uzyskać piłkę. I za, za to się cieszę. Za destrukcyjną grę w defensywie, począwszy od napastnika, a skończywszy na bramkarzu, wszyscy grali dobrze. Tego, czego brakowało nam na Mielcu. Myśmy właściwie w środę odpuścili. I Stal wygrała zasłużenie. Dzisiaj okazaliśmy się lepsi, skuteczniejsi i bardziej jakby tworzący zespół na tym boisku. Jeszcze raz podkreślam, jesteśmy w trudnej sytuacji. Jak ktoś się dobrze orientuje, klub jest, gdybym miał porównać Puławy a Siarka pod względem, powiem, finansowym, jesteśmy naprawdę z tyłu. Daleko z tyłu, pod względem personalnym również. Jeśli ten gości pozwala sobie w każdym meczu wykonać cztery zmiany w podstawowym składzie, to znaczy, że mają bardzo szeroką kadrę, wyrównaną kadrę i tutaj można sobie rotować, grając sobota, środa, sobota. Zazdroszczę takiej sytuacji, ale muszę podkreślić, że w tym meczu naprawdę drużyna zagrała bardzo ambitnie, z dużym za- i tym bardziej to zwycięstwo cieszy w tak trudnej sytuacji. Jeszcze chciałem z tego miejsca pogratulować drużynie za postawę w dzisiejszym meczu. No i życzyć trenerowi drużynie Wisły Puławy awansu do pierwszej ligi, bo są na najlepszej drodze, żeby one... A mam satysfakcję, że z taką drużyną potrafimy wygrać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania do trenera państwo macie? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Ostatnio tyle kamer było na meczu.